Dzień dobry, dzień dobry, witam serwetecznie. Sklep z serwetkami wita ponownie w swoich progach. Jak już mnie Państwo złapaliście, to zrobimy szybkie przypomnianko z holenderskiej fabryczki serwetek Ambiente. Jest ona lubianą i cenioną ze względów dekoracyjnych. I patrzymy, jakież to perły dekoracyjne, jakież to elegancje stołowe dziś mi przysłali. Część rzeczy jest na zamówienie. Tu wspaniałe zimowe sówki. Jedziemy dalej. Tutaj już znane wcześniej ptaszki z budką, też bliźniaczo podobny do serwetek z podpoznańskiej fabryki Maki. Tu mamy dziewczynkę z sarenką, bardzo delikatna, bardzo fajna, bardzo ładna. O, jelenie na rykowisku, to się podoba, to się sprzedaje i zarówno na dekoracje myśliwskie, jak i na dekoracje zimowe. Tutaj mamy muzyczną, w tej chwili w Warszawie odbywa się fantastyczna rzecz, czyli ten najfa- najfajniejszy, najwspanialszy konkurs chopinowski. No i to, to w tym, w tym klimacie mamy fortepian, mamy klawiaturę, no nie fortepian, klawiaturę, mamy wiolonczelę i partyturę z, z zapisem. Musiałbym się przyjrzeć, cóż to jest, ale pewnie no, Holenderczycy to za, za specjalnie kompozytorów nie mieli, pewnie skorzystali z jakiegoś, może z jakiegoś Austriaka albo Niemiaszka. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj oczywiście przepiękna, jesienna dynia z atrybutami. O, tu się nawet trafił ślimak, ślimak, pokaż rogi. Yy, super wrzosy. Właśnie, czemu one są na takim bladym błękicie zamiast na bieli? O, tego nie było. To jest nowość, to są dzwoneczki. No i mają oczywiście, tak jak walizki na lotniskach, mają karteczkę z, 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 z przywieszką, przywieszkę z nazwiskiem właściciela. Tak również tutaj te dzwoneczki należą do jakiejś Marysi.
Mary, można powiedzieć. Widocznie to jest jakieś na, na kolonie. Tu mamy oczywiście piękną jesienny jeżyk z jesiennymi atrybutami. Jedźmy dalej. I kolejna zwierzęca wspaniała wewiórka. I znowuż jak tylko widzę serwetkę, serwetkę we wiewiórkę, to od razu mi się chce jechać do Łazienek i tam również nakręcić film z serwetkami. Jeśli Państwo y, mają ochotę, to proszę komentować, to może ja się wreszcie zmobilizuję. Daleko nie mam, spokojnie y, mogę pojechać i tam pospacerować, tym bardziej, że pogoda piękna, złota polska jesień, więc możemy spokojnie to zrobić. Kociuszki. <laughs> Takie biedne. To jest, zdaje się, Brytyjczyk, to jest miałkun i tu mamy Syberyjczyka i te wszystkie piękności rasowe widać na przygotowane do jedzenia. Yy, Chickadee, piękne ptaszki. Tutaj szukamy dalej, zaraz mi się to rozpadnie. Tutaj mamy piękny łuk triumfalny i zastawiony stół z żółtym serem prawdopodobnie i kiełbaską. No i oczywiście winogrona, więc w przyjemnej atmosferze spędzamy miło czas, również na dekorację do naszego barbecue, jak robimy, czy do spotkania z grillem. Tu bardzo ładna koronka o imieniu Gloria. Ze wszystkich kolorów została już niestety tylko biało-czarna, ale z drugiej nie niestety, dlatego że to się ten wzór sprzedaje najlepiej. Tu mamy kolejną nowość, to są szyszeczki we wianku. Tu, proszę bardzo, przepiękny bukiet kwiatów z białym. To już dałem, to już dałem. No, to pięknie się prezentująca, fantastyczna zimowa serwetka, latarnia i rudzik. Gałązka zimowa. Tu mamy kolejnego rudzika w jarzębinowym wieńcu, wianku. Janek. A, tego dawno nie było. To jest dosyć popularny wzór. Jelenie na rykowisku w zimowej atmosferze, nazwana jako D R Family. Tu tradycyjny zimowy mostek z piękną polską zimą, brzoza I ten piękny polski krajobraz jest zachowany na holenderskich serwetkach. Proszę to zapamiętać, bo to naprawdę fantastyczne wydarzenie. I tu mamy ptaszki, mokraszki. Cóż Państwu mogę jeszcze powiedzieć? No takie zrobiliśmy szybciutkie przypomnienie, żeby Państwo o nas nie zapomnieli. I zapraszam serdecznie do sklepu. Zostawiajcie łapki w górę. Namawiajcie do subskrypcji przez udostępnianie, że naszego serwetkowego szaleństwa. Działamy. Czasy są trudne, pogodowo bardzo niepewne, ale mam nadzieję, że w chwilach takich wątpliwych wchodzicie Państwo do mnie na stronę serwetki kropka cuda niewidy kropka p l. Tam oglądacie i cieszycie i duszę, serce i uspokajacie głowę przy oglądaniu tych ponad dwudziestu tysięcy wzorów serwetek. Tak, tak. Zadzwoniła do mnie niedawno klientka, mówi: panie Robercie, pan sobie zmieni, bo ma pan napisane jedenaście tysięcy, a ja wzięłam i policzyłam i tam jest ponad dwadzieścia tysięcy. Także dziękuję pani Doroto, bardzo dziękuję za tą pracę, którą pani dokonała w, w liczeniu. Bardzo mnie to pomogło. Zmieniłem. No i szanowni państwo, no dwadzieścia tysięcy wzorów to nie w kij dmuchał, więc nie dmucham w tej kij. Zapraszam serdecznie do sklepu. Zostańcie zdrowi. Do zobaczenia. To jeszcze polecimy do osiem, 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 dwie, dwa dziewięćset razy dwie, dwa dziewięć, cztery, sześć razy dwie, dwa dziewięć, osiem, dwa.